Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W lutym ruszają zdjęcia nowej filmowej odsłony Obcego po tytule Romulus. Już nie mogę się doczekać, gdyż domyślam się, czego będziemy świadkami w tej kinowej produkcji. Z tej okazji chciałbym poruszyć dosyć nietypowy temat, gdyż opowiem wam, czego bały się ksenomorfy. Zazwyczaj gatunek ten kojarzy nam się z dosłownym drapieżnikiem, który nie ma praktycznie wad i w momencie konfrontacji z ludźmi w większości przypadków góruje nad przedstawicielami naszego gatunku, a nawet jest wyzwaniem dla doskonałych wojowników pochodzących z planety Yautja Prime. Uczucie strachu wprost nie pasuje do rasy Lingua Fodea Acheronis, jednak co ciekawe nie jest wcale im obce. Ksenomorfy uważane są za bardzo inteligentne, doskonale radzą sobie podczas łowów w stadach, jak i w pojedynkę. Potrafią skradać się i szpiegować swoją ofiarę, wykorzystywać ukształtowanie terenu, a nawet przygotowywać zasadzki na swoją zdobycz. Możemy być więc świadomi, że potrafią planować, są świadome celu swojego istnienia, a gdyby potrafiły mówić i miały w tym swój interes, mogłyby komunikować się przykładowo z ludźmi. Najinteligentniejszymi obcymi była oczywiście elita tego gatunku z królową matką, królem i cesarzowymi na czele. To właśnie te podgatunki potrafiły planować i zarządzać całymi ulami ksenomorfów, a także wycofywać się z bitwy, gdy ta była skazana na porażkę. Przykładowo podczas Wielkiej Wojny Obcych, w której ścierały się rasy czarnych i czerwonych ksenomorfów na ich rodzimej planecie, można było zaobserwować uciekające z pola bitwy niedobitki, które tracąc sens walki uciekały do rodzimego ula. Tam były oczywiście neutralizowane przez pretorianów, jednak strach przed śmiercią z rąk przeciwnika był zbyt silnym bodźcem, aby powstrzymać chęć ucieczki do leża królowej, które instynktownie traktowały jako swój dom. Ksenomorfy podobnie reagowały podczas konfrontacji z drapieżnikiem Alfa, który zamieszkiwał ich planetę, gdyż jak wiecie obcy nie byli dominującym gatunkiem na Xenomorph Prime. Owszem, ich roje były najliczniejsze, jednak polował na nie tajemniczy gatunek gadów, które wykształciły odporność na ich kwas i były od nich znacznie silniejsze. Ksenomorfy żyjące na swojej rodzimej planecie były znacznie większe od przedstawicieli swojego gatunku żyjącego w innych rejonach kosmosu. Działo się tak dlatego, że przeżywały tam znacznie dłużej i z biegiem lat rozwijały również swoją inteligencję emocjonalną. Świeżo wyrośnięte osobniki, które niedawno opuściły swoich nosicieli, działały instynktownie, a dopiero z biegiem czasu i nabyciem doświadczenia zaczynały kierować się rozumem. Dlatego też jako, że większość filmów ukazuje właśnie niedojrzałe ksenomorfy, nie było zbyt wielu okazji, aby zdać sobie sprawę, że stworzenia te były podatne na różne emocje. W ramach ciekawostki, człowiek walcząc z nimi mógł dosłownie wywołać u nich strach poprzez użycie miotaczy ognia, gdyż stworzenia te instynktownie bały się konfrontacji z tym żywiołem, który był dla nich zabójczy. Podsumowując, ksenomorfy odczuwały również strach, euforię czy też złość, gdyż dysponowały odpowiednim poziomem inteligencji emocjonalnej, która rozwijała się wraz z osiąganiem dojrzałości danego osobnika i wraz z upływem lat towarzyszące temu zachowania były coraz bardziej widoczne. Jeśli chcecie, abym przygotowywał kolejne filmy o obcych, napiszcie ksenomorf w komentarzu.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!